Kto ma rację w tym starciu Michał Probierz kontra Robert Lewandowski?
Wydaje mi się, że rację ma drużyna, więc jeśli drużyna przyjmie tą decyzję z satysfakcją, no to wiadomo, a jeżeli nie przyjmie z satysfakcją, to też wiadomo. No ale ja nie jestem poinformowany, jakie są reakcje naszej drużyny na tą decyzję.
A czy można relacje między trenerem a piłkarzem porównać do relacji premiera z ministrem?
No raczej nie, dlatego że minister jest w zdecydowanie słabszej pozycji w stosunku do ministra niż pan Lewandowski w stosunku do selekcjonera.
Czyli minister Lewandowski jest wart więcej niż premier Probierz.
To znaczy, <laughs> jeśli pan mówi, żebym porównał to do sytuacji w rządzie, jeżeli premier ma mocną pozycję i jest naprawdę premierem, to może podjąć decyzję o dymisji ministra w każdej chwili.
No pytanie, czy pozycja pana Probierza jest mocna, bo to jest oczywiście wielki znak zapytania i tutaj decyzję podejmie prawdopodobnie jego szef, pan prezes Kulesza.
No, wie pan, tylko jeszcze jedno zdanie przyszło mi do głowy, że jeżeli chodzi o sytuację Lewandowskiego, to on już jest w takiej sytuacji, że nikt chyba nie spodziewa się jakichś szczególnych osiągnięć naszej reprezentacji. Natomiast on teraz będzie dbał o to, żeby odszedł w odpowiedniej powadze i w odpowiedniej ocenie, więc dla niego to też jest ważne oczywiście.
Czyli Robert Lewandowski walczy też o wizerunek i o to, w jakim momencie tak i jak będziemy o nim mówić w przyszłości.
O prestiż.
To teraz prawdziwa polityka i krótka piłka. Poproszę o odpowiedź tak albo nie. Czy na czele rządu powinien stanąć Radosław Sikorski? Tak czy nie?
Nie.
Nie odpowiada nasz gość. Czekamy na państwa opinię. Zapraszam na Radio ZPL. A dlaczego nie?
No bo to jest nierealne.
A dlaczego jest nierealne?
Ja słyszałem, że podobno w Polsce się mówi tak, no jeżeli pan Tusk nie otrzyma wotum zaufania, no to naturalnym następcą jest Sikorski. Tylko że to mówią ludzie, którzy nie wiedzą, jak to naprawdę działa. Bo jeżeli pan premier Tusk nie otrzyma wotum zaufania, to nie tylko on sam składa dymisję, ale cały rząd. Łącznie z tymi ministrami, którym się wydaje, że są niezagrożeni. Co więcej, następny ruch należy do prezydenta Rzeczypospolitej. To znaczy pan Duda wtedy desygnowałby kandydata na prezesa Rady Ministrów, ten nowy premier przedstawiłby panu Dudzie skład rządu, no i wtedy wróciliby z powrotem do Sejmu. No trudno sobie wyobrazić, żeby pan Andrzej Duda desygnował na premiera pana Sikorskiego.
No dobrze, ale panie premierze, czyta pan sondaże, fakty są nieubłagane. Popularność Donalda Tuska spada. To była jedna z przyczyn prawdopodobnie porażki Rafała Trzaskowskiego.